Siemaneczko, w nowym odcinku. Jestem sobie nad zalewem i pomyślałam, żeby nagrać coś nowego na ten kanał. Więc posłużymy się czatem G P T. Mam nadzieję, w ogóle będzie mnie słuchał, tu też trochę wieje. I chciałam tylko nagrać odcinek, że chat G P T robi mi psychotest. Ja jestem sama ciekawa, już mi zadał pytania, ale jeszcze ich nie czytałam. Więc zrobimy taki odcinek, zobaczymy, co mi wyjdzie. Mogę się czasami odkręcać do tyłu, bo zobaczyć, czy ktoś nie idzie. I tak tutaj jest takie echo, że pewnie mnie słyszą. Ale dobra, mniejsza. Dobra. Jest pierwsze pytanie. Tu pisze, że pytania czytasz je po kolei, każdy odpowiadasz. Pytania, że czytasz po kolei, po kolei i za każde odpowiadasz. Widzowie mogą robić to z tobą. Widzicie, może, możecie robić razem. Dobra, pierwsze pytanie. W weekend najchętniej. A. Znikam, telefon w trybie samolotowym, nikt mnie nie znajdzie. B. Spotykam się z ludźmi, chilluję coś lekkiego. C. Plan, mam pięć planów, wszystko zaplanowuję w Excelu. D. Robię coś nowego, spontanicznego, nuda to mój wróg. Chyba A. Znikam, telefon w trybie samolotowym, nikt mnie nie znajdzie. Ja wolę ciszę niż gdzieś wychodzić. Czas-, czasami wiadomo, gdzieś się wychodzi, ale ja wolę siedzieć sama w pokoju. I włączyć tryb samolotowy. Nie no, tryb samolotowego nie, nie włączam, no ale... No ale tak najczęściej wolę sama spędzać. Musiałam przerwać, bo ktoś jechał. No już ktoś idzie, ale jakiś dziadu, więc tam. Aż dojdzie, to jeszcze czas minie. Drugie jest pytanie. Czy, gdy ktoś spóźnia się trzydzieści minut, to A. Zakładam, że umarł. B. Wkurza mnie, ale nie lubię sceny. C. Piszę pytajnik co pięć minut i analizuję nasze relacje. D. W międzyczasie znajduję dziesięć innych rzeczy do roboty. Chyba wkurza mnie, ale nie robię sceny, tak mi się wydaje, bo ja nie lubię, jak ktoś się spóźnia. Sama się nie spóźniam i zawsze jestem przed czasem, więc by mnie to wkurzyło. Dobra, trzecie pytanie. Jak reagujesz na krytykę? A. Pochlipie, ale nie pokażę. B. Okej, dzięki za feedback. C. A co dokładnie masz na myśli? D. Haha, spoko, ale zrobię i tak po swojemu. Hmm. Chyba A, C. A co dokładnie masz na myśli? Ja bym myślała sto pięćdziesiąt razy, co kto miał na myśli i co zrobiłem źle i bym co chwilę o tym myślała. Dobra, zaczynamy. Jest czwarte pytanie. Twój mózg o drugiej w nocy. A. Rozważa sens życia. B. Wspomina cringo, cringe'owe momenty z dwa tysiące czternastego. Plan na jutro gotowy. Analizuje błędy z dziś, to było C. I D. Pisze scenariusz do filmu, którego nigdy nie nakręcę. To D tak samo było. Piszę scenariusz, bo ja zawsze jak coś się ma dziać, to myślę scenariusz, co będzie, co będzie.
Rozważa sens życia. A to też. Wspomina cringe'owe momenty, to, to nie. I plan na jutro lub gotowy, analizuje błędy. No to w sumie też. Więc nie wiem, będę musiała sobie to trzeba podliczyć i coś tam zrobić. Piąte. Jak się czujesz wśród ludzi? A. Jak na egzaminie. B. Lubię to, ale potrzebuję potem resetu. C. Obserwuję, analizuję, rzadko gadam pierwszy. D. Ludzie to paliwo, im więcej, tym lepiej. To ja bym powiedziała A, B i C. Jak na egzaminie, czyli się stresuję. Zależy z kim, no to to może w sumie nie. B. Lubię to, ale potrzebuję potem resetu. To, to by było dobrze, bo ja się jak czasami, jak jadę na jakieś koncerty, to wiadomo, gdzie jest fajnie, z jakimiś ludźmi się spotykam, ale później potrzebuję jakiegoś czasu, takiego resetu, takiego odoliz-, odoliz-, odozy-, odoliz-, odozilowania. Po prostu potrzebuję sama siedzieć w pokoju, żeby się zresetować i pobyć sama z sobą, pomyśleć. Ja tak mam, ja jestem introwertykiem, dlatego potrzebuję czasu dużo tak samo sama. Szóste pytanie, co Cię najbardziej stresuje? A. Niespodzianki i zmiany planów. B. Głupie konflikty i niejasne sytuacje. C. Brak kontroli i chaos. D. Rutyna, codzienność, monotonia. Hmm. C. Może brak kontroli i chaos, bo ja wolę mieć wszystko poukładane i wiedzieć, co będzie się działo, bo cały plan wydarzeń po kolei, co się będzie działo, niż żeby tak w ostatniej chwili coś robić. Ale takie spontaniczne jakieś rzeczy to ja też w sumie, ale wolę, jak mam coś zaplanowane i coś właśnie zaplanować coś, niż tak na, na spontanie, jakbym miała wybierać. Siódme tutaj pytanie. Twój dom, gdy masz doła. Ja pierdziu. I ktoś jechał. Ale wstyd. Ale się oglądnął, matko. Dobra, nie znam ja, ale przy tym idzie. Dobra, siódme pytanie. Twój dom, gdy masz doła. A. Ciemno, cicho, kocyk, zero ludzi. B. Serial i comfort food. C. Zrobię generalne porządki, pięć list zadań. D. Przestawiam meble i zapisuję się na nowe zajęcia. To chyba A. Ciemno, cicho, kocyk, zero ludzi. Możecie dać znać, co wy byście wybrali, jakby jeśli, jeśli wiecie w ogóle, co ja tam powiedziałam, bo ja tak chaotycznie wszystko mówię. Możecie napisać, co wam to wyszło. Później macie także podliczyć sobie punkty, że za każde A, odpowiedź A macie jeden punkt, za B dwa punkty, za C trzy punkty i za każde D cztery punkty. Musicie to podliczyć i później wam wychodzą wyniki, ile mieliście punktów. Ja sobie teraz to podliczę i zaraz wam przeczytam, co mi wyszło. Podliczyłam wszystkie punkty, wyszło mi szesnaście punktów. W ogóle wy możecie dać znać, jak wam się będzie w ogóle chciało. Ale to mniejsze, czy wam będzie się chciało, czy nie. Po prostu ja to zrobiłam, <laughs> bo sama byłam ciekawa. To ja wam wtedy w komentarzu napiszę, co wam wyjdzie, bo nie będę czytać wszystkich, jakby tych było to bez sensu było, tylko przeczytam to, co, by, co mi wyszło. Ja mam szesnaście punktów, czyli mózgowiec kontroler. Jesteś typem, który wszystko analizuje. No prawda. Znasz swoje cele, dążysz do nich, lubisz mieć plan, tylko czasem odpuść, życie nie zawsze chce być zaplanowane i to też jest okej. No i okej.
Zgadza się to, co, co tu jest napisane. Jeszcze jakiś na przykład jest spoko typ. Zmiennik energii, introwertyczny filozof. To wszystko to takie podobne jakby, że wszystko, wszystko, we wszystkim przecież coś się analizuje. To prawda. Jak się Wam spodobał taki format, to proszę pisać. Nagramy jeszcze raz takie coś, tylko że coś innego z czatem, na przykład, że jakiś inny mi psychotest robi, że nie musi psychotest, tylko coś innego. Bo ja sama byłam ciekawa, co, co mi wyjdzie. Ale mogę zrobić jakiś inny test, nie? Możecie mi podsuwać pomysły. Na w ogóle nie musi być nawet z jakimś z czatem G P T. Możecie mi podsyłać pomysły na filmy, bo ja co chwilę nagrywam vlogi, ale jakieś takie Q and A, czy też bym mogła coś nagrać. Jak macie jakieś pytania, to możecie zadawać, bo dawno nie nagrywałam. Kiedy to było? A w ogóle wiecie, że... Tak skaczę z tematu na temat, ale wiecie, że jak ten film dodaję, to chyba mija już rok, od kiedy ja nagrywam na YouTube'a. Czajcie bazę. Już rok. Masakra, jak ten czas leci. Jak ja pamiętam, jak to nagrywałam, jeszcze do szkoły chodziłam. Już nie chodzę. <laughs> No w sumie nie chodzę już od dopiero po paru dni, ale... No ale kiedy to było? Lata lecą. Dobra, jak wam się podobało, to dajcie jakieś lajki, jakiś znak, że wam się podobało, bo jak nie, no to nie będę więcej takiego czegoś nagrywać, jak się komuś nie będzie to, jak nie będzie wam się podobało. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Bye!